E, witam Was, wodniki. To jest dla Was czytanie na kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczmy, co się w tym miesiącu u Was będzie działo. E, zobaczmy, wodniki, kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jaka jest Wasza sytuacja? Paź pentakli, wyzwania, szóstka mieczy, przyczyny, rycerz mieczy, co było w przeszłości, diabeł, co macie w głowie, do czego dążycie, umiarkowanie, najbliższa przyszłość, najbliższa przyszłość wodników, ok. Dwójka pentakli i rycerz pentakli. Wy w tej sytuacji głupiec. Co się dzieje dookoła? Dziewiątka kijów. Czego nie widzisz? Gwiazda. I potencjalny wynik sytuacji. Potencjalny wynik. Potencjalny wynik. Ok. Czwórka kijów. Dobrze, zobaczmy, co mamy pod spodem. Um, pazia mieczy. Ok. Ok, dobrze. E, wodniki, no mamy anioł i diabeł. E, I też bardzo tutaj mi się pokazały właśnie ta dwójka pentakli, czyli żonglowanie pomiędzy dwoma rzeczami. Tak samo robi to właśnie w karcie umiarkowania ten anioł. Tak, więc jest tutaj polaryzacja tych sił, właśnie tych diabelskich, tych kuszących i e, tych dobrych. I e, więc albo próbujecie znaleźć rozwiązanie dla jakiejś sytuacji, która była trudna, właśnie, która się już tutaj zaczęła w przeszłości, ponieważ pojawiają się pazie, czyli pojawiają się nowe możliwości, nowe szanse. No i głupiec też w ogóle w całej tej sytuacji pokazuje, że zaczynasz jakąś nową drogę, Ale ponieważ właśnie pod spodem też mamy tego pazia mieczy i główna energia paź pentakli, to jest szansa, to jest propozycja i myślę, że się będziesz tutaj trochę zastanawiać i mm, tak jakby mm, mam wrażenie, że próbujesz utrzymać dwie te sytuacje, tak? To mogą być dwie osoby lub e, powiedzmy na przykład zmiana pracy, zmiana jakiegoś stanu rzeczy, który tutaj, w którym bardzo mocno tkwisz, mam wrażenie, albo tkwiłeś, e, ponieważ się pojawia jeszcze ten, e, zaraz powiem, e, rycerz mieczy. E, możesz trzymać te dwie sytuacje tak jakby wspólnie, razem i próbować je w jakiś sposób połączyć, tak żeby nie tracić ani jednej, ani drugiej, pogodzić właśnie te dwie przeciwstawne energie, tą ciemną i tą jasną. I troszeczkę będzie tutaj właśnie takie szacowanie, co by było lepiej. Nie do końca Ci tutaj podpowiada otoczenie, co trzeba by zrobić. Trzeba to, tą sprawę tak jakby samemu wnikliwie przeanalizować i, i zobaczyć. No, porzucenie czegoś jest tutaj wyzwaniem. Właśnie ta szóstka e, mieczy się tutaj pojawia i takie zupełne jakby odejście od czegoś i przesunięcie się ku czemuś nowemu nie będzie tutaj dosyć łatwe. Mam wrażenie, ponieważ jest ten diabeł. I tutaj bardzo też pokazały mi się te, te linki, które właśnie trzymają w karcie diabła, e, prawda, te trzy, które mają Cię zaprowadzić gdzieś ku jakiegoś nowe, nowemu lądowi, jakiejś nowej sytuacji, czyli tej karty umiarkowania, e, karty Pazia Pentakli, ale również to są te, które łączą Cię z jakąś twoją, e, Twoim marzeniem, które jest gdzieś daleko we wszechświecie, tak? Także mm, sytuacja wygląda dobrze, ta, która nadchodzi, ta, która jest tutaj nowo dla Ciebie przedstawiona. Jeszcze tego nie widzisz, gwiazda jest tutaj w, w ukryciu i gwiazda mówi o nowych nadziejach, o nowych planach, marzeniach i e, też tak jakby odzyska- odzyskania tutaj nadziei, że wszystko tutaj dobrze się potoczy. Kończąca karta czwórki pentak-, czwórki kijów również tutaj sugeruje, że będzie co świętować. Także idzie to wszystko ku dobremu. Dobrze, zobaczmy teraz to tak po kolei. Paź pentakli, jako Twoja główna energia, pokazuje tutaj nowe propozycje, nowe szanse. On jest też trochę taki nieśmiały, natomiast ta ewolucja właśnie z pazia do y, rycerza następuje, mimo tego, że tak jakby mamy te dwie opcje, jedna tak jakby materialna, druga niematerialna, czyli coś, co się ma w przyszłości zmaterializować. Natomiast właśnie mm, paź i głupiec jako Twoja energia mówi, że chcesz to wskoczyć, że chcesz zawierzyć światu.
Jest to zupełnie coś nowego, może być również coś, z czym nigdy nie miałeś do czynienia, albo nowa praca, nowy rozwój jakiś w karierze, bądź zupełnie nowa osoba, która się pojawia. Paź sugeruje, że jest to na przykład coś drobnego, zaproszenie na kawę, bądź tylko jakby taka iskierka na razie czegoś, co zapowiada, zapowiada się na więcej, tak? Ale na razie jest to tylko tak jakby zaproszenie i propozycja. No i właśnie mamy ten progres od pazia do rycerza. Tak samo mamy tutaj od pazia mieczy do rycerza mieczy. E, o, i dziesiątka e, mieczy. Ok, i jakby co zapoczątkowało e, jakby tą propozycję? Myślę również danie szansy czemuś zupełnie innemu, bo to jest dopiero ziarenko, to co proponuje właśnie paź. No, w przyszłości mamy diabła, czyli coś, co nie do końca jest dla nas dobre, ale nie umiemy tak jakby tego zostawić. I propozycja jest, ty w głowie masz w jakimś sensie jakby przejście nad tą sytuacją wyżej, tak? Jakby taką energią bardziej dojrzałą. Umiarkowanie mówi o balansie, o pogodzeniu jakby przeciwstawnych sił, o współpracy, negocjacji, o takim niekonfrontowaniu się, tak? Takiej delikatnej energii właśnie. Mamy tego anioła i diabła, czyli tak jakby zupełnie przeciwstawne siły. Również o przywróceniu jakiejś równowagi tutaj e, sytuacji. No, co mamy jako podstawę e, sytuacji? Rycerza mieczy. I rycerz mieczy w tej karcie może oznaczać szybki e, albo atak kogoś, albo ktoś szybko przychodzi, bądź ktoś szybko ucieka. I to może być również Twoja ucieczka tutaj z tej sytuacji w jakąś nową sprawę. Co rzuca wyzwanie? No właśnie szóstka mieczy. Szóstka mieczy mówi o tym, że pakujemy właśnie swoje, swoje wszystkie doświadczenia, które zebraliśmy i udajemy się ku jakimś lepszym lądom, tak? Tam, gdzie pogoda jest bardziej sprzyjająca, ale wymaga to od nas porzucenia czegoś za sobą po to, żebyśmy mogli budować coś dla siebie przychyl-, przychylnego w przyszłości. I te karty są bardzo takie kolorem podobne, tak? Więc ja mam wrażenie, że chodzi o to, żeby zostawić coś, co nie jest tutaj dla Ciebie dobre i dać tak jakby szansę temu, co nadchodzi. I głupiec mówi o tym, że rzucamy się w to, zaczynamy od nowa, porzucamy tak jakby bagaż i że warto spróbować, tak? Trochę tak jakby oddajemy się światu i zawierzamy, że wszystko będzie okej.
Natomiast tak, co się dzieje w Twoim otoczeniu? No dziewiątka pen-, kijów mówi o tym, że otoczenie jest trochę tutaj podejrzliwie nastawione właśnie, mam wrażenie, do tej Twojej propozycji. Um, także nie, nie ma tutaj takiej super ufności e, i prawda, zanim dostaniemy się na to terytorium, będziemy musieli udowodnić tak jakby swoją, um, swoje tutaj jakieś szczere zamiary, tak? Ale tak jakby chcesz to wchodzić i jest to obiecujące, tak? Umiarkowanie również może mówić o pogodzeniu się z kimś tutaj z otoczenia, kto nie jest, e, tak jakby nie jest ufnie nastawiony. E, co nadchodzi? No dwójka pentakli mówi o tym, że szacujemy, próbujemy zebrać wszystkie informacje, ale właśnie pomiędzy tym, co jest chwilą obecną, co jest tym, co mamy teraz, a tym, co tak jakby przy, przyniesie nam przyszłość, może nam przynieść. Ale paź, <clears throat> właśnie paź, który ewoluuje w rycerza, mam wrażenie, że tutaj jakby podejmujemy wyzwanie, deklarujemy się i zaczynamy tutaj budować coś więcej, bo rycerz mówi o tym, że będzie zaangażowanie, zwłaszcza rycerz pentak-, pentakli, który no, on jest bardzo wytrwały w tej swojej pracy i on nie boi się takich planów wieloletnich, zaangażowania i budowania jakiejś stałości. Także tutaj idziemy z tą energią do przodu, myślę. Czego właśnie nie widzisz a propos tej sytuacji? No i mamy piękną kartę gwiazdy. Gwiazda mówi o tym, że e, nadzieja powróci. Jest to zaczątek dopiero, niteczka, tak jakby na tej naszej drodze. E, Gwiazda mówi o tym, że świat się nami opiekuje i no, obiecuje tutaj sukces. Jest to bardzo opiekuńcza karta, także prawda, to zawierzenie się światu, no, w tej sytuacji to wygląda bardzo pomyślnie. Jak się sytuacja zakończy? No, myślę jakimś sukcesem. Czwórka kijów, jest to karta świętowania, jest to karta dobrego domu, połączenia, kolejnego etapu związku, tak? Więc mam wrażenie, że jeżeli ktoś tutaj jest w otoczeniu nieufny co do Twoich intencji, bo paź mówi o tym, że to jest drobna zacze- zaczepka taka, tak? Nie ma jeszcze tych wielkich deklaracji, ale po pewnym oszacowaniu sytuacji i mm, po tych takich, no w głowie masz jakby dobre intencje i dobre nastawienie, e, więc jakby ten paź przechodzi w rycerza, więc jest ten progres. No i czwórka kijów mówi o zawiązaniu się jakiegoś porozumienia, e, świętowaniu. E, jest to kolejny etap. Jest to również karta, która otwiera przed Tobą nowe horyzonty, bo jest to karta brama, także wszystko tak jakby dobrze się kończy. E, jeżeli tu się pojawia jakaś nowa osoba w Twoim otoczeniu, to zdecydowanie tak jakby Um, no albo to jest kuszenie, które już jest tak jakby kontynuowane z przeszłości. Natomiast ja myślę, że to tutaj ten diabeł i właśnie ta szóstka mie- mieczy jest jakby inną energią, która odchodzi. Natomiast to, co przychodzi, to, co zaczyna się od jakichś drobnych rzeczy, dopiero ewoluuje, dopiero tak jakby widzimy wartość potencjalną i krok po kroku, tutaj nie ma ryzykowania, prawda? Oprócz tej karty właśnie głupca, jakby w co wchodzimy, no coraz bardziej to się tak jakby okazuje, że jest trafione, trafioną tutaj decyzją. Zobaczmy, co by mm, karty radziły właśnie wodnikom na ten miesiąc, ale <clears throat> masz dobre nastawienie i ta nowa sytuacja, która tutaj przychodzi do Ciebie, no, ma potencjał zacząć dla Ciebie jakiś zupełnie nowy etap. Czwórka właśnie kij, kijów właśnie o tym mówi. Ok. Dwójka mieczy. Dwójka mieczy mówi o tak jakby odsuwaniu się od czegoś właśnie, co nie jest tutaj, jakby nie pasuje do naszego środowiska, od jakiejś kłótni, od e, niedobrych spraw. Tak? Dwójka mieczy również mówi o e, wstrzymywaniu się z podjęciem decyzji, póki nie jesteśmy pewni, albo podjęciem decyzji, która jest e, tak jakby zgodna z naszą sytuacją. Dwójka mieczy też na tej karcie mm, pokazuje ignorowanie jakby stanu rzeczy. I mam wrażenie, że tutaj tak jakby to, co dopiero się zaczyna, no, będzie niosło za sobą opuszczenie czegoś. I to może być tym wyzwaniem, prawda? To ignorowanie jakby sytuacji, w której teraz się znajdujesz. Bo to, co tutaj się nowego przed Tobą klaruje i co tak jakby dopiero w czasie podejmujemy decyzję, bardzo dobrze się tutaj kończy. Także myślę, że tutaj jakby warto podejmować jakąś tutaj decyzję, która się przed Tobą pojawi. Myślę, że to wszystko, wodniki. Pozdrawiam i widzimy się w przyszłym miesiącu.